Mam dla was zagadkę. Leci samolotem z Falcon do Madrytu, a następnie wsiada na rower, by w asyście dwóch samochodów pojechać na szczyt klimatyczny, robiąc pokazówkę dla mediów. Kto to taki? To Teresa Ribera, lewicowa hiszpańska wicepremier. Zobaczcie sami. Z politykami lewicy wszędzie i zawsze jest tak samo. Jak myślicie, posłów którego ugrupowania jest procentowo najwięcej wśród tych, którzy wyjeździli maksymalny limit kilometrówki w 2021 roku? Dobrze myślicie. Posłów lewicy. Ponad 31% z nich zadeklarowało, że w ciągu roku pokonało 42 tysiące kilometrów samochodem i wzięło za to wasze pieniądze. Nie to jest jednak największym problemem. Zdecydowana większość z nich zrobiła te kilometry samochodami spalinowymi. Wam zakazują i każą kupować elektryki, a sami robią co innego. Hipokryci. A szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, ta sama, która forsowała Fit for 55 i zabroniła wam samochodów spalinowych, frunęła najbardziej emisyjnym samolotem na trasie Wiedeń-Bratysława, choć miasta znajdują się od siebie zaledwie około 50 kilometrów. A może słyszeliście o skrajnie lewicowych aktywistach klimatycznych w Rzymie, którzy zabarwili wodę w słynnej fontannie di Trevi? Walka o klimat skończyła się koniecznością wymiany 300 tysięcy litrów wody. Tak dbają o klimat ci hipokryci.